Nie. 6
Dobra, to lecimy na bitwę z nimi.
No 6 refili to wiesz. Można jakiegoś koksa zrobić.
Mam mega.
A na którym poziomie można koblować?
Nie wiem.
Mam chłopa w nogach. Łatwo.
Nice, nice.
Ja?
Tak jest. Lubimy.
Gdzie TNT poszło?
Nie, to zabili, zabili.
Aha.
Gdzie tam jakiś chłop?
Teraz TNT poszło.
Ej, mam chłopa w nogach. Jakby coś do mnie? Pomógłby mi?
Gość tam perłą uciekł.
Możecie do mnie się tepać.
No bij go, chłopie, a nie.
Chodzi blisko.
To z TNT strzela.
W desce jest na SE od Kuboida, taka trójkątna.
No, nie przyjdę, to się bije na dole.
Ja mam go w nogach, ja mam wcześniej.
No to hitnij go, żeby nie uciekł.
Ale nie mam nic.
Co nic?
Nic.
Gdzie to jest?
Uciekł.
Jak uciekł?
Uciekł, bo to jest odkoblowane wszystko.
Ty, Simon, ty się bijesz?
No biję, biję.
To możesz tu do mnie wbić do pokoju jednego?
O, pierdol se.
Bo się bije właśnie w jednym pokoju, sam na sam. Dobra, zabiłem go. Ile setów miał? No to przybiegłeś pomóc, przybiegłeś.
Tego lejemy.
Jezu, ile chłopa go leje.
O, 4 setki mam.
To mi się podoba, chłopie.
Tak to można grać, a nie dwóch się na dwóch czy coś.
Chłopie, aż go hitać nie mogę.
No. Dobra, pięknie.